Takie, gdzie jest lepiej klubom sportowym niż w Kraśniku. Proszę znaleźć. Bo mi ja trudno sobie naprawdę rozmawiam z burmistrzami i to jest właśnie optymalna pomoc dla klubów sportowych. Przeznaczamy na to duże pieniądze. Sport kosztuje nas około 1 000 000 złotych. Proszę Państwa, w skali budżetu naprawdę to są duże pieniądze.
Tysięcy. 700.
No, ja mówię jeszcze, pewnie musielibyśmy dodać Stary Kraśnik. Proszę Państwa, obiekty sportowe, które mamy, one także wymagają i mamy wiele rzeczy, które na pewno powinny znaleźć się w budżecie. Ja mam świadomość, że to nie jest zbiór zamknięty, że to nie są rzeczy, które powinniśmy... Zrobiliśmy i utworzyliśmy budżet, który jest realny w takiej sytuacji, jakiej mamy do dyspozycji, jakie mamy do dyspozycji środki. Chciałbym Państwu powiedzieć jedno, że czeka nas jeszcze jedno, co najmniej w najbliższym czasie, spotkanie, gdzie będziemy ten budżet modyfikować, dlatego że pewnie pojawią się nowe środki. Środki pojawią się przede wszystkim z tego, że wystąpiliśmy do Ministerstwa Skarbu o rozłożenie na dłuższe raty spłaty pozostałej subwencji oświatowej nienależycie pobranej, ale także z restrukturyzacji naszego zadłużenia. Proszę Państwa, to nie jest tak, że staramy się poruszać, jeżeli chodzi o zadłużenie miasta, na tym samym poziomie zadłużenia. Ono będzie oczywiście 1 000 000 złotych, w zależności od tego, w którym miejscu Państwo będziecie to sprawdzać, ono może być 1 000 000 złotych więcej, 2 miliony złotych więcej, bo staramy się, że kwotę, którą spłacimy, dobieramy następnym kredytem, po to, żeby to zadłużenie było mniej więcej na porównywalnym poziomie. I to nie jest prawdą, że nagle diametralnie wzrosło zadłużenie z jakiegoś powodu. Nie wzrosło. Może być tak i możemy znaleźć taki moment, gdzie spłaciliśmy jakiś kredyt, przed wzięciem następnego kredytu jest trochę mniejsze, ale jak weźmiemy, a na koniec roku będzie takie samo porównywalne z takim stanem, w którym zastałem w 2010 roku. To chciałem Państwu powiedzieć, żebyśmy po prostu nie poruszali się w sferze jakiejś fantazji i nie szukali drugiego, trzeciego dna. Taką prowadzimy politykę, żeby miasta bardziej nie zadłużać, Ale także, żeby nie ograniczyć tylko naszej kadencji tutaj, czteroletniej i poprzedniej czteroletniej, do tego, że ja mam zadanie spłacić zadłużenie 35-milionowe ktoś, kto wziął kredytu. A później powiedzieć tak, że był taki burmistrz i taka rada, która nic nie inwestowała, tylko spłacała kredyty. Proszę Państwa, my musimy to wyważyć. Musimy zawsze wyważyć spłatę kredytu odnośnie nowego inwestowania, bo przecież potrzeby w mieście są nieustające. Proszę Państwa, to prawda, że są inwestycje, które wymagają później utrzymania. To nie może być też tak, że my robimy niektóre rzeczy i one mają nam tylko dochody przynosić, bo porządkujemy pewną przestrzeń. Dzisiaj Państwo możecie powiedzieć mieszkańcom, że niepotrzebnie wybudowaliśmy zalew, bo on przynosi tylko straty, utrzymanie, że park jest niepotrzebny, bo jakby rosły chaszcze, to by sobie rosły dalej, mijalibyśmy dalekim łukiem i pewnie też by się nic nie stało. Kosztów by nie było. W swoim domu też, proszę Państwa, możecie, jak macie swoje ogródki, to też możecie zapuścić krzaki i nic nie robić. I nie możecie zrobić ładnego sobie ogródka, żeby było ładnie i estetycznie, tylko to nie będzie kosztowało ani kosiarki, nie trzeba będzie używać, nie trzeba będzie kosztów żadnych robić. To prawda. Tylko czy tak powinno wyglądać miasto? Czy my mieszkamy w mieście, jakie mamy ambicje? Czy to miasto ma być ładne, estetyczne, w którym rzeczywiście koszty funkcjonowania i utrzymania są, bo muszą być? Ale to Państwo musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie pewnie sami. Proszę Państwa, my dzisiaj nie znaleźliśmy swoich inwestycji. Nie znaleźliście Państwo swoich inwestycji. Pan Piotr zawiedziony jest strasznie, bo nie znalazł nic ze spółdzielni. Panie Piotrze, my nie jesteśmy zakładnikami spółdzielni Metalowiec. Nie jesteśmy, bo pan też jest radnym miasta. Pan nie jest radnym spółdzielni. Ja rozumiem, jakby pan był w Radzie Spółdzielni Metalowiec. Tam możemy mówić o problemach spółdzielni Metalowiec. My rozwiązujemy generalnie problemy mieszkańców. Oczywiście, że spółdzielnia jest ważnym elementem i ważną strukturą generalnie rzecz biorąc, ale my nie możemy patrzeć przez pryzmat budowania budżetu, że jak parkingu nie będzie, no to świat się zawalił, bo spółdzielnia, jak sama to spółdzielni Metalowiec parking miał być.
No, po prostu tak nie jest. No i trzeba przyjąć do wiadomości po prostu, że nie jest. Ja rozumiem, że pan jest oburzony, obrażony, nie znalazł pan nic dla siebie. To po prostu ja przyjmuję do wiadomości. No nic więcej mi nie pozostaje. Po prostu. Natomiast chciałbym powiedzieć, że w każdy sposób traktujemy równy wszystkich mieszkańców Kraśnika. Czy ma reprezentanta w pana osobie jako radnego w spółdzielni Metalowiec, czy tych spółdzielni, których nie ma reprezentantów przecież w Radzie, bo cóż to by była za rada, jakby się składała tylko z prezesów spółdzielni mieszkaniowych, a jest ich kilka. No to trudno by to było jakoś, prawda, jedno z drugim. Proszę Państwa, <clears throat> inwestycji, które są i które będziemy wprowadzać, jest wiele. I pewnie się znajdą w przyszłości inwestycje, o których Państwo mówiliście, o których razem... Ja też ubolewam, że niektórych nie ma. Ja też rozmawiam z panią skarbnik i też chciałbym, żeby była ulica Gałczyńskiego, bo jest w okrutnym stanie. Chciałbym, żeby był w końcu parking przy ulicy Krasińskiego 1 i pewnie będzie. Tylko proszę Państwa, nie na tym etapie. Szykujemy się, proszę Państwa, i to jest okres. I muszę jasno powiedzieć, że zbieramy siły do tego, do wielkich inwestycji, które będą w mieście, bo będą, bo przecież środki zewnętrzne będą i już 2016 rok to miejsce do aplikowania o duże środki finansowe. I te, które będą związane właśnie, i te plany nasze, które są związane ze Starym Miastem, z naszymi obiektami sportowymi, które są, z wieloma inwestycjami drogowymi, to oczywiście te rzeczy znajdą swoje miejsce w budowaniu budżetu, jeżeli środki się pojawią. Natomiast środki, które się pojawią, będziemy chcieli wykorzystać w sposób jako środki własne do inwestycji. Ja chciałbym tylko zaapelować do Państwa, żebyśmy po prostu przyjęli ten budżet taki, jaki on jest na chwilę obecną. Ja chciałbym ze swojej strony powiedzieć tylko Państwu, że dołożę wszelkich starań, że w miarę jak będą się pojawiały środki, to będziemy wpisywać nowe zadania inwestycyjne, bo wiem, że takowe powinny się także znaleźć w budżecie na 2016 rok. Natomiast rzeczy te, które są ujęte, są rzeczami realnymi do zrobienia i tutaj absolutnie nie podlega kwestii Wątpliwość, czy one zostaną zrealizowane w 2016 roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu burmistrzowi.
Procent mogę?
Bardzo proszę do członka adwokat.
Z wielką uwagą wysłuchałem wypowiedzi pana burmistrza i chcę powiedzieć, że mi smutno. Smutno mi, bo pan burmistrz wszystkie podniesione w toku dyskusji na bazie cyfr nasze spostrzeżenia, uwagi, zasygnalizowane problemy uznał w emocjach za czepianie się, atak, nie wiem. Panie burmistrzu, to nie tak. Proszę uwierzyć. Nie dołoży budżet państwa do oświaty na takim poziomie, żeby miasto za 2 lata czy 3 nie znalazło się z ręką w nocniku, jak będzie dalej taka sytuacja w oświacie. Panie burmistrzu, na jedno dziecko za jedną godzinę w Kraśniku, jakby tak pobieżnie liczyć, płacimy 15 zł. Ktoś ma dwoje dzieci, to prawie by guwernantkę na poziomie 3000 miesięcznie utrzymał. Nie dołoży państwo takich pieniędzy, bo obok samorządy takiej kasy nie dokładają i oświatę utrzymują. Czy ten poziom dopłaty, to pan sygnalizował także, daje nam poziom nauczania? No odpowiedzmy sobie na to. Popatrzmy, ilu Kraśniczan wozi dzieci już od podstawówki czy od gimnazjum do Lublina, żeby łatwiej mogły się dostać później na studia. Więc panie burmistrzu, naprawdę to nie jest atak. To jest zasygnalizowanie, że przed nami strasznie nabrzmiały problem. Strasznie nabrzmiały problem rosnących wydatków bieżących, których niedługo nie da się pokryć, realizując także niezbędne inwestycje. Nie wiem, czemu pan burmistrz tak odebrał uwagi doświadczonych radnych, którym się chciało przeanalizować dokładnie budżet i zgłosić życzliwie swoje spostrzeżenia i uwagi. Bo panie burmistrzu, można mówić, że na sport jest dużo, ale To jest takie pytanie, czy na 1000 trenujących sportowców, niech pan zapyta ich, czy wystarcza im na działalność sportową. Zawodników tych, którzy dostają te 1 000 000 złotych. Ja jak rozmawiam z piłkarzami, z innymi, no to ciągle mają niedostatek. Porównujmy innych. Ja nie chcę o tym mówić, proszę państwa. Naprawdę to nie jest dobrze, jak Centrum Kultury i Promocji, gdzie powinna kwitnąć działalność, gdzie powinny znaleźć nasze dzieci i młodzież swoje miejsce. Wydajemy na to 1 200 000, a na Straż Miejską prawie 1 000 000. Naprawdę, panie burmistrzu, więcej refleksji, a mniej takiego przeświadczenia, że to, co zaproponowaliśmy, to jest jedynie słuszne i nie podlega krytyki.
Dziękuję. Radny Iracki był pierwszy.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, zgłaszam wniosek formalny o zamknięcie dyskusji, bo to w tej chwili będziemy się wszyscy odnosić do danych słów, a nie dotyczy tak merytorycznie w sumie o budżecie.
Trzy jeszcze ręce były w górze przed wnioskiem. Radny Piotr Iwan, radny Siak i Toporowski. I zamykamy dyskusję.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, mi się bardzo nie podoba Pana narracja w tej chwili. Tak jak powiedział mój przedmówca, przecież założeniem naszej wypowiedzi, czy Pana Tadeusza, czy mojej, to nie była przeprowadzenie jakiegoś ataku. No ale jeżeli Pan liczył, że przyjdziemy na tą salę i wszyscy zgodnie będą bili brawo, że ten budżet jest wspaniały, że uwzględnia wszelkie potrzeby, że jest prawidłowy, że nie ma w nim żadnych elementów negatywnych, no to panie burmistrzu, pan się myli. Zawsze zresztą przecież prowadził pan tak swoje wypowiedzi, które wskazywały na tym, że taka dyskusja jest wręcz wskazana, żeby tu rozmawiać, żeby tu dyskutować. Natomiast no w tej chwili to naprawdę zaczyna się bać, jeżeli chodzi na przykład o mnie, cokolwiek wypowiedzieć, bo ja to traktuję, patrzy pan mi się w oczy i cały czas opowiada o tym, jak to ja jestem prezesem Spółdzielni Mieszkaniowej Metalowiec i jakie ja to oburzenie wyrażam, że nie ma inwestycji. Tak, bo są okręgi jednomandatowe i tak się złożyło, że startuję z okręgu, który w 100% jest w spółdzielni, panie burmistrzu, i mam prawo reprezentować tych ludzi. To jest jedna sprawa. Dlaczego nie ma innych prezesów spółdzielni? Nie wiem. Oni też startują, ale widać nie uzyskali mandatu od mieszkańców. Ja ten mandat uzyskałem, więc mam prawo wypowiadać się, jeżeli chodzi o spółdzielnię. Tak też jest w innych miastach. Poza tym spółdzielnia to jest połowa dzielnicy fabrycznej.
To pan powinien zabiegać o rozmowę ze mną odnośnie wody, odnośnie kanalizacji, odnośnie parkingu. Nie powinien pan się zapytać, czy jest jakaś inwestycja potrzebna spółdzielni? Powinien pan. No to dziwi się pan teraz, że ja się upominam o to, co spółdzielcom powinno się należeć. Jeszcze raz powtarzam, jestem przedstawicielem jednego okręgu mandatowego i zgłaszam jako spółdzielnia różnego typu wnioski. Wydaje mi się, że tak powinna dyskusja przebiegać. I do tej pory, panie burmistrzu, pan zawsze takie inicjatywy wspierał, ale widać, im większe ma pan poparcie tutaj wśród radnych, tym pana nastawienie w stosunku do innych jest coraz bardziej negatywne. Nie wiem, z czym to jest związane. Bez nerwów i tak przecież przegłosujecie ten wniosek. I nie chciałbym też, żeby powtarzać taki slogan, jak tu słyszę od radnych, że jak spółdzielnia bierze pieniądze z miasta, to zamyka te inwestycje, na przykład parkingi. Nie ma takiej sytuacji, ani jednej. Proszę mi, pani Violetto, wskazać, gdzie jest taka inwestycja.
A ten parking przy ulicy Krasińskiego 3 to...
Proszę panią, absolutnie nie. Myli się pani. Parking, spółdzielnia dostała pieniądze z miasta i w tej części, z której został wybudowany, jest jako ogólnopubliczny. I proszę więcej nie mówić takich rzeczy.
Ale tam jest szlaban teraz od ulicy Krasińskiego.
Proszę panią, szlaban jest na prywatnym terenie spółdzielni, wykonany przez członków spółdzielni. To członkowie ponoszą koszty utrzymania tego terenu, odśnieżania, podatków, remontów i tak dalej. I mają prawo zamykać to. Dziękuję.
Dziękuję. Radny Zbigniew Bartysiak.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rada, Szanowni Goście. Zostałem wywołany do tablicy przez Pana Tadeusza. Oczywiście miałem nie zabierać dzisiaj głosu. Tak, no tu Pan powiedział, że tu piłkarze narzekają strasznie na fundusze. No w tym temacie, jak mówiłem, że jestem niezły i orientuję się. Sam grałem w piłkę, jak Państwo wiecie. Proszę Państwa, jakśmy przychodzili tutaj jako rada i jako burmistrz, bo w tym samym okresie, to na Stal Kraśnik była dotacja 150 tysięcy. I to burmistrz dodał, bo komisja, która się zebrała, no była niezbyt przychylna, a nawet bardzo mocno nieprzychylna Stali Kraśnik, wysygnowała tylko chyba 80 tysięcy, jak pamiętam. Burmistrz dodał, no bo to była klęska. Po prostu Stal by już wtedy, tak jak pan powiedział, że za mało zarabiała, to w ogóle by nie istniała. A w tej chwili 300 tysięcy. Nawet widziałem chyba w tamtym roku 310 czy 20, na 300, około 300 tysięcy. Proszę Państwa, na czwartą ligę jest to całkiem dobry fundusz. Jeżeli w trzeciej lidze mieli 150 tysięcy, to był troszeczkę za mały, ale byli troszkę sponsorzy. I wiem, że jeden sponsor, nie będę tu nazwiska wymieniał, ale z nim się cały czas kontaktuję, bardzo porządny człowiek, znający się w tematyce, mówi, że dołożyłby pieniądze, ale do 150 tysięcy oczywiście nie był w stanie dokładać i żeby Stal Kraśnik się utrzymała.
A w tej chwili naprawdę chciałby, jeżeli te pieniądze by były w dalszym ciągu, a są, to nawet mówi, żeby się włączył chętnie i by od siebie jakby dodał te pieniążki. Bo inne kluby, jeżeli ktoś mówi, że ktoś ma pieniądze duże, to są sponsorzy po prostu. Sponsorzy. Jak sponsor się kończy, wiecie Państwo, że jak są sponsorzy mocni, to grają nawet i w pierwszych ligach, i w Ekstraklasach. I później sponsor wchodzi momentalnie, lecą na łeb, na szyję do czwartej ligi. Także myślę, że polityka burmistrza jest bardzo wyważona, spokojna i na poziomie, powiedzmy tak jak w tej chwili na drugim miejscu czwartej lidze, to gdzieś na tym poziomie właśnie Start Kraśnik. Przy tych pieniądzach nawet może ewentualnie o tą trzecią ligę powalczyć. Także nie jest to prawda, że burmistrz na Start Kraśnik, piłkarze się skarżą, że mają mało pieniędzy, bo po prostu mają dużo więcej niż mieli. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy radnemu. Na zakończenie dyskusji radny Jarosław Toporowski, proszę bardzo.
Panowie burmistrzowie, panie przewodniczący, Wysoka Rado. Chciałem tylko zwrócić uwagę na drobne tutaj uchybienia przy projekcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta Kraśnik na rok 2016. W rozdziale 80-150 na stronie 10 załącznika numer 1 w dziale oświata i wychowanie. Tutaj jest po prostu jakieś obrażenie się chyba na literę Z, bo dwóch Z brakuje w jednym zdaniu. Realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej jest organizacji, to trzeba organizacji napisać, nauki i metod pracy dla dzieci i młodzieży, tylko właśnie też zamiast młodzieży to jest młodzieży w szkołach podstawowych, gimnazjach, czyli to jest rozdział 80-150. Tak. No to chciałem zwrócić uwagę.
Dziękujemy radnemu za bardzo wnikliwe uwagi. Jeszcze burmistrz Włodarczyk, bardzo prosimy.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, dosłownie tylko jedno słowo ad vocem. Ja chciałbym tylko rozwiać naprawdę lęki pana Piotra przed tym, że przed wypowiedziami tutaj na sesji Rady Miasta, jakoby się mógł czuć zastraszony wypowiadaniem swoim, co już uznałem jako taki drobny żart. Natomiast to jest tak, że to, że zwracam się do pana, panie Piotrze, i ustosunkowuję się do niektórych pana wypowiedzi, to jest tylko szacunek dla pana do wypowiedzi, których pan miał i do po prostu wyrażenia mojego zdania, które także Mogę sobie wyrazić. Natomiast w jaki sposób to pan skonsumuje tą informację, to zależy tylko od pana. Przyjmę każdą, nawet z Komitetem Obrony Demokracji w RF sesji, tutaj na sesji Rady Miasta. Jak pan będzie chciał taki komitet założyć, to pewnie jest młoda w całej Polsce, to chyba tutaj też pan może to zrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zakończyliśmy dyskusję. Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania. Został zgłoszony jeden wniosek radnej Posyniak o zmianę w projekcie budżetu na rok 2016. Pani radna składa wniosek, żeby przeznaczyć 100 tysięcy złotych na budowę parkingu przy ulicy Krasińskiego 1 i tą kwotę, żeby zdjąć z pozycji, która się nazywa rezerwą ogólną. Czy tak, Pani radna? Dziękuję. Wobec tego, kto z Państwa radnych jest za wnioskiem Pani radnej Posyniak, proszę o podniesienie ręki do góry.
7 za.
7 za. Kto jest przeciw?
13 przeciw.
13 przeciw. Kto się wstrzymał?
1 wstrzymujący.
1 wstrzymujący. Dziękuję. Wniosek nie został przegłosowany. Większością głosów nie został przyjęty. Przechodzimy do głosowania nad projektem całej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie uchwalenia budżetu Miasta Kraśnik na rok 2016? Proszę o podniesienie ręki do góry.
14 za.
14 za. Kto jest przeciw?
4 przeciw.
4 przeciw. Kto się wstrzymał?
3 wstrzymujące.
Dziękuję. Uchwała została podjęta. Ogłaszam 10 minut przerwy.